Cześć wszystkim, ja jestem Szymek Games i w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie na rajda na Klinka, którego bardzo długo oczekiwałem.
Jestem tu.
Ach. Już prawie jesteśmy. Jest ze mną Adik, ty też, ale będziemy walczyć oddzielnie, ponieważ chcemy sobie zrobić solo. Jeszcze zobaczmy sobie kontry, zanim... Czekaj, czekaj, kontry zobaczę. Dobra, fighting.
Fightingi?
Tak, fighting. To Machampę możesz dać. Kurde. Dobra.
No tutaj tam, tam.
Dobra. Dobra, to ja sobie... Bulba miał. Go. A nie, dobra, battle. Nie. Private group. Create group. Dobra. Okej. No dobra, nawet sam Machamp mi się polecił. Ach, dobra. Czekamy.
Bo później do szkoły.
Nie ma czego, spokojnie.
Już idziemy?
Co? Nie, tutaj po prostu lepiej, że tutaj nikt nie przychodzi z tym.
Idziemy? Jakie to jest fightingowe?
No nie wiem, Hariyamę masz?
Zangoose jest fightingowy.
No, masz.
Wezmę Mermaid. Nie, ten jest do defa, ten jest ma słabe ataki.
Ja myślę, że Machampem jednym na luzie go zbierz.
Flareon.
Flareon też jest dobry, bo to jest metal.
Rhyhorn.
Możesz wziąć Flareona też.
A Rhyhorn?
Nie, mi poleciało takie. Raiden, czyli tobie Raichu. Tak, to spoko.
A Kangaskhan?
Zależy, jakie masz ataki, bo pewnie masz...
Earthquake i Mudslap.
A, no to masz, to będą super efektywne.
Dobra, czyli wszystko mam.
No ja to dobra, to jeszcze 45 sekund.
A Gengar? I tak mi się nie przyda, i tak ma szansę, wszystko zbije.
No tak, no właśnie, też myślę, no zwłaszcza patrz.
Co to Lake 36?
Ktoś do ciebie do grupy dołączył, jak tu jest typ jakiś.
Czekaj, jak zrobić prywatną? Tu?
Już nie da się, jak ten, dobra.
Dobra.
Ja pierdzielę, jakiś typ do ciebie dołączył.
Kurde, mam zimne palce. Muszę sobie rozgrzać, żebym mógł go złapać. Tak? Dobra, jakby co, jak...
Nie, a jak zacznie się bitwa, to idziemy.
Znaczy nie, bo jak walczyłem w bitwie i jak jechałem samochodem, to mnie wywaliło, więc jak zbijemy, już będziemy go łapać, to wtedy można pójść już.
Boję się, że nie zdążę.
Dobra.
Powiedz, że idziemy przed szkołę.
No
Ty już walczysz?
to ja trochę wcześniej zacząłem. Dobra. Ale szybko idzie ten klink. Dobra. Dobra. Zbity.
Już?
Tak, szybko się go zbije. Tylko trzeba go złapać. Z tym może być problem, biorąc pod uwagę moją rękę. Golden Raspberry, ale się cieszę. Dwa Rare Candy.
Dwa atakujemy.
Jest to dobra. Contribute to my team.
A jak on dobrze atakuje?
12. No.
Dobra, nie, słabo atakuje. Aha, fajnie. Aha, już szedł.
Aha.
Ile mi to zajęło? 10 sekund?
Dobra, ja podkręcenia jednak próbuję, co chwilę używa ataku.
Gold rozerka jednak. Super podzielę 2000 kartę.
Ła.
Contribution ball. 12 boli.
Uff.
Co używać? Co używać?
Nie wiem, ja na Raspberry go łapię, też ci polecam. Żeby nie marnować golden. Kurde, ale nie chcę siąść. Trochę się boję.
Podkręcony nice. Jest! Za pierwszym bolem.
Co? Ja trzeci próbuję.
Podkręcony nice.
Jest, też złapałem. Ej, zajebiście.
Jest za pierwszym siadło.
Ach, dobra. Ale pięknie.
Podkręcony nice na zwykłej razberce.
O, ja też na zwykłej raspberce podkręcony bez niczego. Kurde, ale się cieszę z tego klinka.
Ja też.
No dobra. No to...
Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ej, co to jest?
Co? Łoczok dziki! Dobra. Zacznę sobie Price'a. Dobra. Jest dobry całkiem. No to jeśli odcinek wam się spodobał, jeśli chcecie więcej tego typu materiałów, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. A ja muszę kończyć. No i pa.